Cześć, dzisiaj jesteśmy u naszych klientów pod Rzeszowem, u których firma drzwizmontażem.pl zamontowała sześcioro drzwi marki Erkado. Zobaczmy, jak te drzwi wpisują się w nowoczesne wnętrze tego domu. Inwestorzy chcieli stworzyć nowoczesne, przytulne wnętrze, używając dodatków z kamienia, drewna oraz czarnych elementów. Jeśli chodzi o drzwi wewnętrzne, miały spełniać one kilka kryteriów. Przede wszystkim miały być czarne, miały być zlicowane od strony korytarza oraz miały posiadać nadstawkę nad drzwiami sięgającą do sufitu. Po długich konsultacjach wybór padł na drzwi Altamura w czarnym, matowym wykończeniu. Wykończone te drzwi są okleiną STC CPL. Okleina ta cechuje się wysoką odpornością na uderzenia, ścieranie, zadrapanie oraz wysokie temperatury. Dodatkowo powłoka anti-finger ogranicza zabrudzenia oraz ślady po odciskach palców. Konstrukcja drzwi to skrzydło płytowe wykonane z drewnianego ramiaka pokrytego z dwóch stron płytą HDF. Wypełnienie skrzydła stanowi płyta pełna, która znacząco podnosi izolację akustyczną drzwi. Na wysoką trwałość użytkowania wpływa fakt, że wszystkie drzwi zostały wyposażone w trzy ukryte zawiasy, które znakomicie radzą sobie z dużym ciężarem pełnych drzwi. Krawędź skrzydła została wykończona obrzeżem ABS, które zabezpiecza krawędzie przed rozwarstwianiem i rozklejaniem okleiny. Skrzydła drzwiowe wiszą na ościeżnicach regulowanych z opaskami o szerokości 8 cm. Nad ościeżnicami zamontowano panel dekoracyjny docięty do sufitu, tworząc spójną i elegancką całość. Wszystkie drzwi zostały wyposażone w klamki marki Infinity Line model Apollo, które idealnie komponuje się z nowoczesnym wyglądem drzwi. Aby uzyskać efekt zlicowanych drzwi od strony korytarza, zastosowaliśmy w tym domu dwa systemy. Pierwsze drzwi, które prowadzą do pierwszej sypialni, są w systemie odwróconej przylgi, inaczej zwanej rewersyjnej, ponieważ otwierają się do wewnątrz sypialni. Dzięki zastosowaniu systemu rewersyjnego drzwi zlicowane są od strony korytarza. Warto zwrócić uwagę na to, że drzwi rewersyjne nie otwierają się więcej niż na 90 stopni, dlatego że opierają się o ościeżnicę. Kolejne drzwi prowadzą do głównej sypialni. Ze względu na to, że mieliśmy dużo miejsca na korytarzu, inwestorzy zdecydowali się na wybór drzwi w systemie bezprzylgowym, dlatego że mamy tutaj możliwość otwarcia je na korytarz. Drzwi bezprzylgowe nie mają przylgi. W drzwiach bezprzylgowych zamontowaliśmy zamek na wkładkę patentową, dzięki czemu jest możliwość zamknięcia się sypialni od wewnątrz. Następne drzwi prowadzą do kolejnej, trzeciej sypialni i tutaj również zastosowaliśmy system rewersyjny. Drzwi otwierają się do środka, dzięki czemu zapewniliśmy spójność w wyglądzie wszystkich drzwi.
Następne drzwi prowadzą do głównej łazienki. Drzwi do łazienki najczęściej otwierane są na korytarz i tak też jest w tym przypadku. System bezprzelgowy. W drzwiach łazienkowych zastosowaliśmy zamek na blokadę łazienkową oraz dla zapewnienia odpowiedniej wentylacji podcięcie wentylacyjne w dolnej części skrzydła. Następne drzwi prowadzą do piwnicy. Również zastosowaliśmy system bezprzelgowy, drzwi otwierają się na korytarz. Z ciekawostek w tych drzwiach zastosowaliśmy dodatkowe uszczelnienie, czyli uszczelkę opadającą w dolnej części skrzydła. I ostatnie drzwi prowadzą do toalety, system bezprzelgowy, otwierany na korytarz. Również zamek na blokadę łazienkową oraz podcięcie wentylacyjne w dolnej części skrzydła. Dziękuję za obejrzenie naszego filmu. Jeśli podobał Ci się ten projekt i chciałbyś zobaczyć więcej naszych realizacji, zasubskrybuj nasz kanał i do zobaczenia.